Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, wysłuchamy sobie tutaj końcówki tego, tej wypowiedzi, którą słuchaliśmy sobie wczoraj. Przejdziemy sobie do omawiania jednego z najsłynniejszych tekstów protestanckich, które wskazują właśnie na tą powszechną, totalną deprawację, prawda, z listu do Rzymian, rozdział trzeci. Pastor tutaj będzie o tym mówił, ale zobaczymy sobie, jak się faktycznie sprawy mają w świetle nie trzech wersetów, tylko w świetle całe, całości Słowa Bożego, odnosząc się nawet do konkretnych osób. No i o co tak naprawdę chodzi w, tych w tym fragmencie, który cytuję, będzie cytował pastor Kurylas i który faktycznie, jak się tak czyta, jak leci, to można dojść właśnie do takich wniosków, że człowiek po prostu chce, nie chce, musi grzeszyć, nie? I ta, takich właśnie teorii jak <clears throat> totalna deprawacja i tak dalej. No ale tak nie jest. Spojrzymy sobie na to, co mówi pastor Kurylas, troszkę szerzej w świetle Słowa Bożego. To jest końcówka tej wypowiedzi od wczoraj, prawda? No, to może jeszcze sobie ze dwa słowa dodamy i przejdzie później do tego fragmentu z listu do Rzymian, który jest chyba numerem jeden, jeśli chodzi o tą totalną deprawację.
Powoduje, że on grzeszy. I każdy jeden człowiek dokładnie tak się urodził. Z taką naturą. Ty też. I ja też. I każdy jeden człowiek w tym zrozumieniu zgrzeszył i był grzesznikiem. Ale niektórzy tymi grzesznikami przestali być. Duch Święty zabił tą starą naturę i wsadził tam nową naturę.
No nie, Duch Święty nie zabił starej natury. Pastorze Kurylasie, czy święty Paweł był nowonarodzonym człowiekiem, czy tylko udawał nowonarodzonego człowieka? Bo w liście do Rzymian w siódmym rozdziale pisze o mieszkającym w jego członkach prawie grzechu. O grzechu, który mieszka w członkach jego. Dlaczego święty Paweł, pisząc w siódmym rozdziale listu do Rzymian o, właśnie te słowa, że W członkach zaś moich spostrzegam prawo inne, które toczy walkę z prawem mojego umysłu i podbija mnie w niewolę pod prawo grzechu mieszkającego w moich członkach. Dlaczego święty Paweł tutaj nie pisze, że Duch Święty zabił jego grzeszną naturę? Dlaczego święty Paweł tutaj pisze, że grzech mieszka w jego członkach? Bo był grzesznikiem. Każdy z nas jest grzesznikiem i Duch Święty przekonuje o grzechu. Tak? Duch Święty, kiedy przyjdzie, przekona świat o grzechu. I to nie jest przekonanie o słuchaj, jesteś grzesznikiem, klepnij formułkę i przestajesz być grzesznikiem. Nie, ty jesteś nim dalej. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, czynimy go kłamcą. Jeszcze raz zwróćmy sobie uwagę, święty Jan nie mówi, jeśli nie mówimy, że nie popełniam grzechu jako jednorazowego aktu, o, że nie ukradłem Snickersa z kiosku. Bo to jest grzech, tak, ale jeśli nie mamy grzechu, mówi, nie jeśli tam nie popełnimy jakiegoś grzechu, czynimy go kłamcą. Poza tym pastor mówi, że jest święta, ale może upadać, to dlaczego upada? Nawet jeśli od czasu do czasu, bo to od czasu do czasu upadek świadczy o tym, że mieszka w nim właśnie to prawo grzechu, którego Duch Święty nie zabija, ale przychodzi nam z pomocą, by uśmiercać popędy ciała. Rzymian osiem trzynaście. Tak? Więc święty Paweł w świetle słów pastora Kurylasa był niewierzącym poganinem. No bo grzech mieszkał w nim.
Nową naturę. Naturę Jezusa Chrystusa. Naturę świętego. I wtedy, czy chcesz, czy nie chcesz, zaczynasz wydawać, ja na przykład zazwyczaj nie chcę, zaczynasz wydawać uczynki podobające się Bogu.
Czy chcesz, czy nie chcesz zaczynać wydawać, czyli człowiek staje się automatem, tak? Nie ma wolnej woli, ale mówisz, że na ogół nie chcesz. No to jak nie chcesz, to skąd ta niechęć pochodzi? Skąd, ma, skąd jeśli ty masz boską naturę, tak, to czy Chrystus nie chciał czynić dobrych uczynków? No bo ty mówisz, że masz boską naturę Chrystusa, tak? A mówisz, że nie chcesz zrobić dobrych uczynków. To, nale- to należałoby powiedzieć, że do cechą Chrystusowej natury było to, że on nie chciał wypełniać woli Ojca, ale musiał. Nie chciał, ale musiał. Nie chcę, ale muszę. Jestem za, a nawet przeciw. To takie trochę a la Wałęsa ta twoja świętość. Nie chcę, ale muszę. Tak?
Przypowieść o dwóch synach. Idź pracuj w mojej do winnicy. Tak, pójdę, ale nie poszedł. Pracuj, nie pójdę, ale poszedł. Czyli tak chcieli, że nie chcieli i tak nie chcieli, że chcieli. O co chodzi? Chrystus mówi do apostołów w Ogrójcu, czuwajcie, duch ochoczy, ciało słabe. I to jest po prostu to, tak? Chce czy nie chce. Jak pastor mówi, czy chce, czy nie chce, to oni we dwóch powinni jak szwajcarski zegareczek na skrzydłach polecieć do, do, do winnicy. Dlaczego tylko jeden poszedł, mimo to, że nie chciał, a drugi mimo to, że chciał, nie poszedł? Tu można powiedzieć tak, ten powiedział tak, pójdę, duch ochoczy, ale nie poszedł, ciało słabe, zmęczenie, może kac po imprezie, może się źle czuł, tak? Drugi poszedł, powiedział, nie pójdę. Zastanowił się i poszedł. A więc zrobił, nie chciał iść, ale nie zrobił. Drugi nie chciał, ale zrobił. Mieli wybór, decyzję podjęli. Czyli można coś chcieć zrobić i nie zrobić, co można uzasadnić tylko tym właśnie, że jak Chrystus mówi, duch ochoczy, ciało słabe, grzeszne, słabe ciało nas sprowadza na dół do grzechu, do nieposłuszeństwa, a drugi nie chce robić, bo też może był zmęczony, też może był na kacu, ale zrobił, bo duch ochoczy duchem przezwyciężył, zastanowił się i doszedł do wniosku, że trzeba to zrobić. Przezwyciężył się. Ta pierwsza niechęć, bo był może źle się czuł, tak, ale przezwyciężył to siłą ducha, tak? Mocą ducha. Dobra, idziemy, moi kochani, dalej.
Zaczynasz wydawać uczynki podobające się Bogu. Dobre uczynki. Ale one wynikają z twojej przemienionej natury. List do Rzymian, trzeci
No i z chęci, bo ten nie chciał iść, ale zastanowił się i poszedł. Więc my też możemy się zastanowić i pójść za Bogiem, nawet jeśli nam się nie chce.
Chociażby jutro jest niedziela, może się komuś z nas nie chcieć iść do kościoła, bo będzie zmęczony, będzie, nie wiem, może po dyżurze w szpitalu, po operacji, nawet jak ktoś jest chirurgiem, tak, szesnaście godzin operacji, wróci do domu, będzie chciał iść spać. Pielęgniarka, tak, po dyżurze jakimś yy, na intensywnej terapii czy gdzieś, nie? Nie wiem, kim jesteście z zawodów, no ale albo ktoś po nocnej zmianie wróci, nie? O szóstej rano w niedzielę. No właśnie. I ktoś może powiedzieć, pójdę, ale tak pójdzie, że obudzi się po południu i zaś nie pójdzie, nie? Tu jest właśnie centrum decyzyjne, rozum, na który wpływa Bóg z jednej strony i prawo grzechu, które w nas mieszka. Ale możemy się zastanowić i zrobić to, co Bóg chce. Dobra, idziemy dalej, bo to jest ten fragment, który mnie interesuje.
Natury. List do Rzymian, trzeci rozdział, pierwszy werset. Od pierwszego wersetu. Czy więc Żyd jest kimś szczególnym? Albo co za pożytek z obrzezania? Jaki z tego wniosek? Czy jesteśmy w korzystniejszej sytuacji? Wcale nie. Dowiedzieliśmy już przecież, dowiedliśmy już przecież winy i Żydów, i Greków. Na wszystkich ciąży grzech. Zgodnie ze słowami, nie ma sprawiedliwego ani jednego.
To już jest trzy jedenaście.
Nie ma, kto by rozumiał. Nie ma, kto by szukał Boga. Wszyscy zboczyli. Wszyscy stali się podli. Nikt nie dba o dobro. Brak choćby jednego. Ich gardło to otwarty grób. Swymi słowami zwodzą, jak żmije kryją pod wargami jad. Ich usta pełne przekleństw i goryczy. Ich nogi śpieszą do rozlewu krwi. Na ścieżkach zguba i nieszczęścia. Droga pokoju nie przemyka przez myśl, a lęk przed Bogiem nie wpływa na ich posunięciach. I to jest prawda o każdym człowieku na ziemi. Każdy się tak rodzi, każdy tak funkcjonuje, każdy tak żyje. Oczywiście nie każdy do końca to tłumaczyłem przed chwilą.
Pastorze Kurylasie, zanim się nawróciłeś, ile, ile osób zabiłeś? No przecież tu nogi biegną do rozlewu krwi. Ileś krwi przelał przed nawróceniem? Ile widzisz przelanej krwi na ulicach? Mówiliśmy o tym. Moi kochani, dobra, wysłuchajmy sobie jeszcze kawałek.
Nawet Basia. No nawet Basia, którą wszyscy znamy. No Basia zawsze uśmiechnięta, zawsze radosna, zawsze mająca nadzieję, zawsze walcząca, zawsze wierząca, zawsze się modląca.
Walcząca, a o co ma walczyć? Przecież jest już nieutracalnie zbawiona, ma martwą naturę zabitą przez Ducha Świętego, co, co za walkę prowadzi? Bo katolik z grzechem walczy, święty Paweł z grzechem walczy, z szatanem walczy.
A, a Basia, o co ma walczyć według twoich y, nauk, pastorze Kurylasie?
Nawet Basia taka była, jak tu jest napisane, a tu jest napisane, że jej gardło to był otwarty grób. Zwodziła swoimi słowami. Wiecznie kłamała. Tu jest napisane, że śpieszyła się do rozlewu krwi.
Wiecznie kłamała. Dobrze, na tym zakończymy. Pastorze, jeszcze zapytaj się Basi, może się przyzna, ile osób zamordowała przed nawróceniem. Moi drodzy, o co chodzi w tym fragmencie? Trzeba zrozumieć pewną rzecz. Pewne rzeczy, moi drodzy, są napisane w sposób niekoniecznie do końca zrozumiały dla nas, jak się tak czyta, właśnie tak o, otworzyć i czytać tak, jak pastor Kurylas to zrobił, jak my to robimy. Święty Piotr przestrzega, są w objawieniach pewne rzeczy trudne, które właśnie ludzie niedouczeni, doświadczeni interpretują na własną zgubę. Ten fragment jest jednym z nich, podobnie jak o, że Bóg zatwardził serce, serce faraona. E, tak? Że okazuje miłosierdzie, łaskę komu chce, tak? Czyli Kaziowi chce, temu nie chce, temu dam, temu nie dam, tego zbawię, tego zostawię na potępienie, tak? No właśnie, to są pewne rzeczy trudne. Wynika to z tego, że język, jaki został użyty, znaczy forma pisania, niekoniecznie odpowiada naszemu współczesnemu zrozumieniu. Otóż ten tekst, że wszyscy, jest prawdą, tak? Bo wszyscy rodzimy się z grzechem pierworodnym. Wszyscy rodzimy się ze skłonnością do grzechu. I tutaj właśnie mowa o tych nogach, o gardle, e, prawda? Czyli nasze gardło, nasz język, nasze usta, nasze ręce, nasze nogi, czyli praktycznie wszystko tym, czym człowiek może zgrzeszyć, grzeszy, jest tu obrazowo pokazane. Kłamstwo, mamy skłonność do kłamania, do knucia intryg, do zabijania, prawda? To wszystko, prawda, pokazuje skażoną naturę człowieka, tą skłonność do grzechu, wszystkim, czym może człowiek grzeszyć. Myślą, mową, uczynkiem, zaniedbaniem, językiem, rękami, nogami, wszystkim. Ale czy to znaczy, że on tak żyje, o że wszyscy tacy byli? No właśnie. Gdyby wszyscy tacy byli, to dlaczego, i tu znów jest pytanie bez odpowiedzi, dlaczego Bóg od Kaina zażądał, żeby panował nad grzechem, skoro nie był zdolny? Dlaczego Kain był, Abel był sprawiedliwy? Przecież powinien być właśnie taki, jak tu jest napisane. A jednak był sprawiedliwy. Bóg przyjął jego ofiarę. Kainowi Bóg nakazał panować nad grzechem.
Czy Noe też yy, tutaj podpada pod te paragrafy, że tak powiem? No nie, jednak Noe i jego rodzina była sprawiedliwa, a więc jakoś chyba nie wszyscy tak do końca. Oczywiście, czy Noe był święty, sprawiedliwy i niepokalanie poczęty? Nie, też był grzesznikiem. Ale był sprawiedliwy. Dlaczego? Panował nad grzechem. Święty Piotr w Dziejach Apostolskich w dziesiątym rozdziale w historii o Korneliuszu powie e, właśnie te znamienne słowa, które zadają kłam temu, co mówi tutaj pastor Kurylas. Zresztą sam Korneliusz przecież był poganinem, a jednak był miłym Bogu, tak? Korneliusz był miłym Bogu, zanim klepnął formułkę, pastorze Kurylasie. Zanim usłyszał Ewangelię, pastorze Kurylasie. A święty Piotr w trzydziestym piątym wersecie Dziejów Apostolskich, dziesiąty rozdział pisze. trzydzieści cztery. Wtedy Piotr przemówił w dłuższym wywodzie. Przekonuje się, że Bóg nie ma względu na osoby. trzydzieści pięć. Ale w każdym narodzie, uwaga, każdy naród. Zulusy, Gulusy, Pigmeje, Majowie, Inkowie, Aztekowie, Wiślanie, Polanie, Łużyczanie, tak? Germanowie, generalnie Słowianie, tak? Wszystkie narody tutaj są, tak? W każdym narodzie miły jest mu ten, uwaga, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. A więc jak ktoś w tym, w każdym narodzie może być miły, skoro jest poganinem? Przecież wszystkie te narody powinny być mordować się, gwałcić, oszukiwać, rabować, kłamać i tak dalej, nie? Ile, ile świat by lat poistniał, pociągnął, jakby to wszystko było tak, jak mówi pastor Kurylas i teoria o totalnej deprawacji. No ja nie przypuszczam, żebyśmy do dzisiaj dociągli, jakby się tak każdy mordował. No właśnie, rozdział drugi listu do Rzymian, od czternastego wiersza, moi kochani, tu znajdziemy wyjaśnienie, no, na jakiej podstawie każdy, że w każdym narodzie miły jest Bogu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie, a więc może być poganin z jakiegoś narodu i postępować sprawiedliwie. Jak to? To jest niemożliwe, on powinien zaraz mordować, gwałcić i, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Hola, hola. dwa czternaście list do Rzymian i na tym sobie zakończymy, żeby nie przedłużać. Bo gdy poganie, którzy prawa nie mają, idąc za naturą, czyli prawo naturalne, Czynią to, co prawo nakazuje, więc poganie, którzy nie mają prawa, czynią, co prawo nakazuje, chociaż prawa nie mają, sami dla siebie są prawem. piętnaście. Wykazują oni, że treść prawa wypisana jest w ich sercach, gdy jednocześnie ich sumienie staje jako świadek, a mianowicie uniewinniając ich lub oskarżając. Okaże się to w dniu Chrystusa, tak i tak dalej. Zobaczmy, tutaj jest odpowiedź. Dlaczego ktoś może być poganin, może być sprawiedliwy i podobać się Bogu, bo może iść za naturą, za tym prawem naturalnym, które jest wypisane w człowieku, na sercach ludzi. Zresztą to o tym w Starym Testamencie jest, że prawo Boże jest wypisane w sercach ludzkich. I człowiek właśnie idąc za naturą, czyli za tym prawem naturalnym, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zabijaj, czci ojca swego i matkę swoją, miłuj Boga, tak? Może podobać się Bogu i postępować sprawiedliwie, bo może kochać bliźniego, może przebaczać, może dawać jałmużny i tak dalej. Właśnie tu, idąc za naturą. Pastorze Kurylasie, jak bierzesz jakiś tekst, to nie bierz wszystkiego literalnie, tak jak tutaj w liście do Rzymian. Pewne rzeczy trzeba brać literalnie tak jak są. To jest ciało moje, koniec. Ale pewne rzeczy trzeba zinterpretować, trzeba spojrzeć na nie szerzej, bo gdyby wziąć tą interpretację tego fragmentu tak jak ty ją bierzesz dosłownie, to Abel y, też powinien być odrzucony przez Boga jako czwarty człowiek na świecie. Kain nie powi- od Kaina Bóg nie powinien wymagać tego, żeby panował nad grzechem. Tak, oto grzech leży u twych wrót, a ty masz nad nim panować. A więc człowiek skażony grzechem, skłonny do grzechu, skoro Bóg nakazuje Kainowi panować nad grzechem, to znaczy, że owszem, ma nogi skłonne do przelewu krwi, ale to nie znaczy, że on zaraz pójdzie zadźgać siekierą kogoś, nie? Usta do kłamstwa, to nie znaczy, że za, zawsze będzie kłamał, bo może się zastanowić i powiedzieć prawdę. Bo to ma w swoim sercu i może iść za tym prawem, nie mając prawa. Drugi rozdział listu do Rzymian. I to jest ta sprawiedliwość, dzięki której może znaleźć upodobanie u Boga, tak jak znalazł je Korneliusz. Pozdrawiam i życzę miłej niedzieli.